Witajcie, moi drodzy! Dzisiaj dzień transportowy! Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, bo jest sobota, goni czas, wszyscy pracują do 12, 13. Rozumiem to. Jadę najpierw po słupki betonowe, bo muszę ogrodzenie wzmocnić, które wam pokażę. A potem ruszam po węgiel, choć nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Do usłyszenia. Pięknie jedzie. A teraz wam jeszcze pokażę cały zestaw i historię tego znaka. Zestaw standardowo przyczepka, kiper podłączony, ale półsłupków nie odekiprował, ale węgiel tak. A z tym znakiem to opowiem wam, z tym mostem. Kiedyś tu był stary most, zrobili nowy, nowy zaczął gnić, wstawili znak najpierw 5 ton, ale gnije dalej i nikt nie zamierza z tym robić nic. No i wstawili 2,5 tony. C330 około 2 ton waży, ale już w zestawie może być różnie. Trzymajcie się. Niestety nie wiem, do kogo należy ta droga. Wydaje mi się, że to jest gminna, choć mogę się mylić z tym znakiem. No więc to jest sposób radzenia sobie w Polsce z takimi problemami. Nie zrobi się mostu porządnie, tylko się wstawi znak. No i jak ktoś wiedzie, coś się stanie, wszystko pomierzą, no i jednak wiadomo, wina jest tej osoby, która wjeżdżała na to. Plus to, no że wiadomo, że te 2,5 tony to jest takie ograniczenie, tam MTZ nawet przelatywałem i nic nie było. Aczkolwiek znak się zmienił, więc wiecie, jak to jest. Trzymajcie się w kontakcie, tu jest taka przyroda, tutaj jest łąki. A tu są sosny. Kiedyś tu było siane, ludzie siali, mucili małym kombajnem, bo przez most ciężko przejechać, przez Wartę było, więc bizon nigdy nie mógł wjechać, a jak wjeżdżał, to ktoś na wielkim ryzyku, bo tam są w znaku 7,5 tony, więc no kombajnista miał pole do popisu. No ale wiadomo, tu niedaleko Warta idzie, piaski głównie i tutaj widać, że coś jeszcze próbuje, ale jest mało. W kontakcie, bo wszystko na prędkości. Ale też nie można powiedzieć, że nic się nie dzieje, bo tutaj widzicie, jakie fajne altanka nad Wartą, plac zabaw dla dzieciaków, więc spoko jest. No tu jest kolejny mostek, 5 ton. No ale to ten jest jakby nieznaczący, bo tam jest starorzecze i tam to jak się wpadnie, to nawet się no, nic się nie stanie. Ale nic, trzymajcie się. A tutaj jakaś inwestycja w lesie, coś musieli kłaść. Albo jakiś kabel. No gazociąg tu raczej nie idzie, bo gazociąg to musi mieć szerokość i w ogóle to jest całkiem inna baja. Ciekawe, może jakaś woda szła. Muszę się dowiedzieć. W kontakcie. Ło.
Tu C300 nie, C330 jeszcze nie było. Widzicie? Takie pagóreczki. Idzie maszyna. No to jest prawie 5 km. Prawie będzie rekord niedługo. Do usłyszenia. Moi drodzy, witam. Tak wygląda zakup. Nic jeszcze nie pękło po drodze. No, wrzucę albo w beton, albo w ziemię i będzie coś trzymało tą siatkę do słupki, które wam pokażę. Później może zdążę. Ale dzisiaj napięty harmonogram. Lecę dalej. Nie wiem, jak będzie mnie widać, bo to trochę ze statywu. Lecę dalej, bo czas goni. Może się uda węgiel przywieźć. Tuningowałem, moi drodzy, kabinę, bo mi strasznie piździało. O, tu jest fakt dziura i tu jeszcze jest większa, ale ta dziura powodowała, że miałem trochę zimno. Oczywiście na te spodnie założyłem coś, drugie spodnie, bo to strasznie piździ, tak wam powiem. Jedziemy po węgiel, zobaczymy, jak to załadunek z kiprem będzie. Tu bodajże żyto jest z Mateusza, a zaraz będzie pszenżyto. Jak tam to pszenżyto moje wygląda? Szyba brudna, ale spróbuję tu. A nie, tak zrobimy. No nie najgorzej. Tam trochę żółknie i w bruździe żółknie, ale zobaczymy, co będzie w kontakcie. Witajcie ponownie. Cenny towar, 1 tona. 1400 zł. W przeciągu 3 miesięcy wzrosło prawie 100% w naszym pięknym, cudownym kraju dobrobytu. Nie wiem, jak to dalej skomentować, ale no po prostu ręce opadają. No ale nic, no kipniemy to i tyle. Jest jeden mały problem w C330, woda mi kapie. Myślę, że z chłodnicy. No niestety myślę, że jakby nie spłynęła, zostało trochę, jak to zawsze na zimę. I niestety rozwarstwiło ją przy kraniku. Nie wiem, czy wam pokażę. Tutaj widać ją, że to trochę kapie. O. No i trzeba będzie dziadostwo zdejmować. Mam w zapasie mam chyba dobrą chłodnicę. Będę musiał sprawdzić. Nie wiem, kiedy to będę naprawiał. No nie jest to taki wyciek, że tam boli, ale trzeba będzie to zrobić. Pytanie jest tak, on jest całe życie na wodzie. Pytanie, czy można go wrzucić na płyn i czy coś mu się stanie, czy mu się nie stanie, bo może bym wrzucił to na płyn i nie byłoby takich zdarzeń, że po prostu część wody gdzieś tam zawsze coś zostanie i niestety no zimą jest większy mróz. Chcąc nie chcąc, on stoi w stodole i tak to rozsadzi i tak. Więc proszę, napiszcie mi, jak przejść na płyn w takim momencie. Żadnych remontów nie chcę robić silnika, takich rzeczy, tylko przerzucić. Nic, drodzy widzowie, jadę dalej. Może jakaś scena z jazdy.
Udało się podjechać jeszcze na pszenżyto, bo to po drodze. Tu jednak brakuje azotu, tych substancji odżywczych i jakichś innych. Ale to pole było ściorane. I tu jest trochę też, ale widać jak gdzie rzuciłem na przykład. To są takie mocniejsze zielone. Nawozu trochę rzuciłem na jesień, tak lekko ręką. No tu trzeba będzie to trochę ponawozić przy tych cenach. Może coś dolistnie, zobaczę jak to wyjdzie. Ale no na tą chwilę, tam gdzie piaszczuga wyszła, no nie jest jakoś źle. Nie jest też perfekcyjnie pewnie. Tu jest fajny taki, o widzicie, tu rzuciłem nawozu ręcznie, zostało i tu widać, że ładnie się zebrało, więc na jesień trzeba będzie dotankować, ale ceny są jakie są. Zobaczę ile będę mógł, ale no spróbuję o to jakby zadbać. Może coś dolistnie bym przejechał. Też jakiś sposób taki kombinacji, trzeba trochę pokombinować. No bo to pole bardzo, bardzo zostało. Nie wiem, czy w tym roku słomy tu zbierać z niego, żeby nie zrobić sieczki i coś zawsze to by uzupełniło. Tylko problem jest z tym, że słoma dość fajnie schodzi w tych balikach, bo ludzie w detalu jakby potrzebują ją i powiem wam, że te baliki co woziłem, to już mało mi co zostało, bo fajnie to dosyć idzie. Nawet się nie spodziewałem. No ale no trzeba pomyśleć, jak to zrobić. No. Obornika nie posiadam na taką ilość. Też by się przydało. Tu u sąsiada jest lepiej. Albo łupin pójdzie tu po pszenżycie. Tak, to będzie chyba najlepszy pomysł. A wiecie, tam na hektar idzie łubin. Mam już zamówiony. Od tutaj niedawno, od takiego pana. Mam nadzieję, że będzie dobry, nie jest pryskany. Będzie to niebieski, bo żółtego nie mogłem trafić. Jak trafiałem, to niestety przed zbiorem był pryskany Roundupem, więc wiecie, jaka jest siła kiełkowania. No i będę musiał się o niego dobrze zadbać. Trzymajcie się. Drodzy widzowie, nie nagrałem wam jak jedzie maszyna. I taka przebiteczka też pojedzie. Moi drodzy, startujemy z kiprem.
Teraz. Wykiprowane. Trochę brakło, trochę tu u góry zostało, bo było mokre. Powibrowałem ręcznie przyczepkę. No i pomogłem sobie grabiami. No niestety ten tył jest zawsze, czegoś brakuje, a siłownik też już jest dosyć mokry, więc pewnie kiedyś będzie wymiana, może na coś dłuższego. Zaraz zobaczę, czy bokiem ją rzucę na trzecią sekcję. Robię, sprawdzam to, bo tak to o burtę bardzo zahaczało i nie mogło wysunąć. A tak to zobaczę. Mam nadzieję, że nie wywrócę całego zestawu. Kurde się. Druga. Jeszcze idzie druga. Powiem wam, że chyba jest jakiś zawór przelewowy, że on... Że blokuje ją i jest taki kąt, bo tak to bym mógł ją przewrócić. No nic, coś już wiem więcej. Może go przelewa, zawór bezpieczeństwa jest i tyle. Jak ktoś coś wie o tym, niech pisać proszę. Bo do tyłu na trzy sekcje pójdzie, a tu tylko na dwie.